Małżeństwo, które jeszcze do niedawna wydawało się być nie do zniszczenia, właśnie trafiło do historii. Łukasz Schreiber, znany polityk związany z Prawem i Sprawiedliwością, oraz jego żona Marianna Schreiber, prawicowa aktywistka, zakończyli swoje pożycie małżeńskie. Rozprawa rozwodowa miała miejsce dziesiątego czerwca w warszawskim Sądzie Okręgowym. Obaj małżonkowie zachowali spokój, a atmosfera w trakcie rozprawy była zaskakująco przyjazna, co pozwoliło na bezproblemowe zakończenie tego etapu ich życia. Zaledwie kilka tygodni po zakończeniu małżeństwa Łukasz znalazł nową miłość. Jego serce zdobyła Weronika Reiter, a związek rozwija się w zastraszającym tempie. Para zaręczyła się na dwudziestego trzeciego czerwca, a Weronika już zdążyła zorganizować wieczór panieński, co tylko potwierdza ich poważne zamiary. Miłość między nimi kwitnie, a niedawno w social mediach podzieliła się radosną nowiną o wieczorze panieńskim, zamieszczając zdjęcia z tego wydarzenia z odpowiednimi hashtagami wieczór panieński, ślub oraz piękny wieczór. Wieczór panieński odbył się we Wrocławiu, gdzie Weronika, dumnie prezentując swoją kreację, założyła krótką białą sukienkę bez ramionczek z pięknym dekoltem. Oczywiście przyszła panna młoda postarała się również o tradycyjny dodatek welon, którego obecność zobaczymy na jednym z ujęć. Warto także odnotować, że Łukasz Schreiber jest raczej dyskretny w sprawach miłości i niechętnie komentuje swoją nową partnerkę. Natomiast Weronika chętniej dzieli się swoim życiem z fanami. Portal Pudelek miał okazję skontaktować się z narzeczoną Schreibera, aby dowiedzieć się więcej na temat ich planów związanych ze ślubem. Weronika zaznaczyła, że choć czuje się pełna radości i oczekiwania, nie zamierza zdradzać szczegółów dotyczących daty ceremonii. Chronimy nasze prywatne życie, dlatego nie będziemy ujawniać daty ślubu, powiedziała. Aktualnie skupia się na swoim biznesie, biurze nieruchomości, które niedawno otworzyła, co jest dla niej priorytetem. Interesujące, jak życie osobiste publicznych osób potrafi przyciągać uwagę mediów i społeczeństwa. W obliczu tych wydarzeń warto również zwrócić uwagę na sytuację Marianny Schreiber, która w ostatnich dniach zszokowała swoich fanów niezwykłym wyznaniem o braku kontaktu córki z ojcem. Rozwód, nowe miłości i napięcia rodzinne. Najnowsze wydarzenia w życiu Łukasza i Marianny Schreiber pokazują, jak skomplikowane i dynamiczne potrafi być życie osobiste osób z pierwszych stron gazet.